Nie od dziś wiadomo, że pieniądze bardzo pomagają w nauce. Doskonale to rozumie młodzież z wieluńskich szkół średnich, która z roku na rok coraz liczniej aplikuje o środki finansowe z różnych źródeł. Dobrym tego przykładem są między innymi stypendia powiatu wieluńskiego dla uczniów szkół ponadpodstawowych i absolwentów. Tylko w tym roku do zarządu powiatu wpłynęły aż sześćdziesiąt trzy wnioski od kandydatów na stypendystów.
Jesteśmy bardzo zaszczyceni, że możemy po raz kolejny w miesiącu listopadzie wręczyć stypendia powiatu wieluńskiego. Jest to dla Was wyróżnienie za ciężką, czasami mozolną pracę, ale bardzo się z tego cieszymy, że są tacy ludzie, którzy chcą zdobywać wiedzę na najwyższym poziomie. Chciałbym bardzo o, wszystkim w imieniu tutaj moich koleżanki i kolegów z kierownictwa powiatu wieluńskiego pogratulować z uwagi na to, że nauka to ciężki zawód, że tak powiem, ale myślę, że mamy wspaniałych nauczycieli, pedagogów, którzy Was wspierają osiąganie, do osiągania tych najwyższych celów, jakie są, jakie są najlepsze wyniki osiągane przez Was w nauce. Chciałbym również też pogratulować rodzicom, bo przecież to Wy jesteście takimi pierwszymi osobami, które wspierają swoje pociechy w tym, aby te cele, które ci młodzi ludzie stawiają sobie w życiu, były przez nich osiągane. Stwarzacie odpowiedni klimat zarówno w, w domu, jak i pewnie też uczestniczycie w życiu, w życiu szkolnym jako rodzice. I to też ma duży wpływ na to, jak, jak uczniowie tą wiedzę zdobywają, bo dobry klimat to jest dobry fundament do tego, aby te wyniki osiągać jak najlepsze, największe w miarę swoich zdolności i możliwości. Jeszcze raz wszystkim bardzo Państwu gratuluję. Myślę, że tutaj pan naczelnik, którego nie przedstawiłem, ale przedstawię, jest to naczelnik edukacji, kultury, sportu i promocji powiatu wieluńskiego, odpowiedzialny za całą oświatę tutaj W naszych placówkach oświatowych, którą kierujemy i którymi mamy, że tak powiem, nadzór nad tym, co się dzieje w szkołach. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego na następne dni, miesiące, lata i stawiajcie sobie jak najwie-, naj-, największe cele, bo jestem przekonany, że jesteście te cele w stanie osiągnąć przy wytężonej pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie starosto. Szanowni państwo pedagodzy, prosimy, abyście w naszym imieniu pogratulowali rodzicom. Stypendyści, przekażcie gratulacje swoim rodzicom. To tak może być wam nie zawsze zręcznie, ale to ich ogromny sukces, a przede wszystkim wy jesteście wizytówką również ich działań, działań wychowawczych, motywujących. Cieszymy się z tego niezwykle. Panią dyrektor, jedną, drugą i trzecią, bardzo proszę, abyście również podziękowali nauczycielom, pedagogom, wychowawcom grup, z których dzisiaj mamy wyłonionych stypendystów.
Poznajmy zatem stypendialne statystyki w kategorii licea. Stypendia przyznano dziesięciu uczniom, podobnie jak w kategorii technika. Tutaj gratyfikacje finansowe za dobrą naukę otrzymało także dziesięciu uczniów. Stypendium otrzymała także jedna osoba ze szkoły branżowej pierwszego stopnia. W gronie stypendystów absolwentów szkół średnich znalazło się z kolei sześciu studentów. Cztery osoby to absolwenci liceów, a dwie techników. Tych ostatnich w związku z trwającym już na dobre rokiem akademickim na uroczystości nie było, ale to nieobecność usprawiedliwiona. Poznajmy zatem ich nazwiska.
Karolina Wolniak, absolwentka pierwszego liceum ogólnokształcącego Tadeusza Kościuszki w Wieluniu. Drugą stypendystką, absolwentką jest Oliwia Komor, drugie liceum ogólnokształcące imienia Janusza Korczaka. Trzecim stypendystą jest Filip Sobański, drugie liceum ogólnokształcące imienia Janusza Korczaka. I czwartym stypendystą jest Szymon Hadrian, również drugie liceum ogólnokształcące imienia Janusza Korczaka. Oczywiście wszystkie placówki wieluńskie, czyli nasze. To jest kategoria absolwenci liceów ogólnokształcących. W kategorii absolwenci techników mamy również dwóch stypendystów. Pierwszym jest Wiktoria Morka, absolwentka zespołu szkół numer jeden w Wieluniu, i drugą Julia Świtu, Światła, przepraszam, absolwentka Technikum Stowarzyszenia Przyjaciół Szkół Katolickich w Wieluniu.
Łączna wartość przyznanych stypendiów to równo sześćdziesiąt tysięcy złotych. Ta miła uroczystość zakończyła się pamiątkowym zdjęciem wszystkich nagrodzonych za znakomite wyniki w nauce.
No pięknie.
Ej, zrobiliście, bo ja jestem bliżej i nie chcę wam się wtrynić.
Prosimy o uśmiech ładny.